To był naprawdę bardzo zacięty pojedynek. Trzy finałowe pary: Aleksandra Osiak i Patryk Brandys z Jastrzębia-Zdroju, Agnieszka Moćko i Adrian Gawron z Żor oraz Kamila Żelazny i Rafał Milewski z Rybnika walczyły o nagrody warte 10 tysięcy złotych, które pomogą w organizacji ślubu marzeń. Na uczestników zabawy pod nazwą Bierzemy Ślub czekało masa atrakcji i interesujących konkurencji. Przyszli panowie młodzi swoim wybrankom musieli zrobić ciekawą fryzurę, prowizorycznie uszyć na nich suknię ślubną, a kobiety m.in. zawiązać poprawnie krawat. Konkurs był okazją do sprawdzenia swojej kreatywności i siebie nawzajem.
Przygotowania były dosyć męczące, naprawdę, dużo tańczyliśmy.
No, mieliśmy ciężki tydzień.
Bardzo ciężki.
<laughs> Ten tydzień był ciężki dla nas, bo Ola pracuje, ja pracuję i po nocach przygotowywaliśmy się.
Tak, w każdej wolnej chwili.
Pod względem organizacyjnym no, problemów nie ma, jest bardzo fajna zabawa. No jak na razie się bawimy świetnie.
Ja jestem strasznie zaskoczona, ile naszych ludzi, powiem, że tak przyjechało. Bardzo to nas umacnia.
Gorącą atmosferę podgrzewała także publiczność. Wspaniały doping najbliższych osób oraz grona znajomych sprawił, że cała zabawa przemieniła się w prawdziwą rywalizację. Najwięcej punktów uzyskała para Agnieszka Moćko i Adrian Gawron.
Na początku to było takie, no po prostu zabawa, tak? Pojechaliśmy na ten casting tak samo i mówimy z Agnieszką, a wybiorą nas, czemu nas nie wybiorą? Później to głosowanie już się okazało, że tu wchodzimy, mówię, o jacie, trochę stresu było, ale wszystko fajnie.
Zdobyte nagrody zapewne pomogą im w organizacji dnia ślubu, ale teraz mając taką pomoc mogą się skupić na jeszcze niedopracowanych szczegółach.
Dopiero planujemy, to jest za rok, jest na razie wstępnie, mamy już tam zamówione sale, po części przygotowujemy się, a cały plan dopiero zrobimy sobie miesiąc przed.
Dopiero planujemy. Dopiero wyjdzie, no. Bo tak naprawdę ani
Szukamy pomysłów, gdzieś podpatrujemy na innych weselach, jak jesteśmy, rozmawiamy z osobami, które już miały wesela, jak organizacyjnie przeprowadzić.
jakieś takie rzeczy jak suknia czy garnitur to już mniej więcej są upatrzone, ale to jeszcze wiadomo, że może się dużo zmienić, to jest jeszcze kwestia roku czasu.
Serdecznie gratulujemy. Kolejna edycja konkursu Bierzemy Ślub już niebawem.
www.tvkanon.pl. Nowa strona telewizji.